Cześć wszystkim, z strony Fifty, a to jest mój kolejny odcinek w tym kanale, a w dzisiejszym odcinku, z tego co sami widzicie, będziemy sobie grać kolejną wspaniałą gierkę w Minecrafta, tyle że to jest no kolejna gra Unfair, mapa Unfair. No i oczywiście na sam wstęp filmu fajnie byłoby, gdybyście zostawili tą łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczek, bo was to naprawdę nic nie kosztuje, a ja z tego powodu będę... Oj, nie mogę się w ogóle wysłowić, z tego powodu będę strasznie zadowolony. No, za niedługo w ogóle będziemy mieli 20 subskrypcji, więc też mega, ale to mega fajnie, więc tak jak mówię, wystarczy tylko zejść tam na dół i kliknąć te trzy rzeczy i będzie mega wtedy fajnie. No, i my tak naprawdę bez zbędnego przedłużenia będziemy lecieć do tego czadowego filmu. Okej, nie wiem, gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy, no właśnie na tej mapce, Open the Chest tutaj jest napisane. W ogóle widziałem, że tu jest jeszcze jakiś guzik. Map Creators, a tam jest IFA. Nie wiem, to jest pewnie zbagowane, to powinno być Unfair Minecraft. Dobra, klikamy w guzik. Map Creators, ok, czyli osoby, które zbudowały. Ale to jest fajne! Nico Depro and It 5, coś tam, coś tam. No nie, ruszać się akurat nie możemy. A map created by... Znowu... Jezu, ale to jest fajne, mega fajnie to zrobili. IFA, nie wiem, to powinno być unfair, popsuło się coś. Uwaga! Umarliśmy! Pierwsza śmierć, jestem zadowolony, dobra. Tu już mamy Open the chest, pewnie to nas znowu zabije, zobaczmy. O! No nic nie ma, nie wiem, dobra, nie wnikam w to. Okej, dobra, nie wiem. Tu jest jakiś guzik, coś tam za tym. Nie wiem, tam. O, coś tam jest, coś tam. Nie. Co się stało? Jezu, co tu się stało? Nie strasznie mnie, czekajcie, bo to była skrzynka. A tu jest lawa. Okej. Nie no, to tam nie doskoczy, nie ma opcji na tą skrzynkę. Ue, ue. Czekajcie, spróbujmy tak zrobić, po prostu zobaczcie, to jest... Może niszczyć drewno i liście, okej. Drewniana siekiera. Spróbujmy może ją wziąć i zniszczyć te liście albo to drewno. Podczas... Czekajcie, zrobimy tak. O, ej! Nie, nie mogę, kurde, bo to jest ten... Chyba peaceful, nie wiem. Tak? Tak, szybko, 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 szybko. Niż, niż, niż. Nie, no to nic nie daje. W ogóle mamy jakieś tekstur paka wgranego? Poczekajcie, muszę to sprawdzić. Chyba inny ogień mamy, patrzcie. Ale o Boże, ale dziwny ogień. Dobra, dobra. O, jesteśmy, dobra. Czyli tego nie możemy, tu jest tata. Ha, nie, no ta tabliczka też nic tutaj nie daje. Może tutaj coś trzeba kliknąć. W ogóle jestem lekko chory i nie wiem, mogę czasami kaszleć albo, nie wiem, kichać takie rzeczy. I mogę mieć też lekką chrypę. Dobra, w trawie tutaj nic nie widzę za bardzo, ale mam... Nie no, poczekajcie. Nie da się. Ej, poczekajcie, chyba ta skrzynka nie po nic jest taka przesuwana. Ja mam pomysł. Patrzcie, patrzcie teraz. Patrzcie to.
Nie, czy... Nie, już wiem, już wiem. Uwaga. Ja mam 300 IQ, Boże, co ja zrobiłem. I teraz pewnie... O, i teraz bierzemy siekier. Za szybko się pochwaliłem. Super, dobra. Jeszcze raz. Tutaj, hopsasa, tutaj, tutaj, tutaj. Oczywiście z tego co widzicie są lekkie lagi, ale to tyle dobrze, tylko lekkie. Czyli co, trzeba na shifcie tutaj i tutaj. Okej, dobra. To drewno i liście może niszczyć, dobra. Czyli teraz tu niszczymy. Przesunijmy się do tego, w ogóle sprawdźmy, czy tutaj żadnego przycisku nie widzę. Hops. Okej, tutaj i teraz niszczymy tidliwno, ale boję się od góry, boję się. Tak wolę nie robić na razie. Wolę spróbować w ten sposób to zniszczyć. Ogólnie się cyka po prostu. Dobra, weźmy to zniszczmy tutaj. Tutaj. A, nie, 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 nie. Dlaczego to jest takie drewno? O, uwaga. Można kłaść na skrzynkę i na drewno. Okej. Dobra. Super. Ale po co mamy na tą skrzynkę, kurde? A, dobra, kumam, kumam, kumam. Rozumiem. Teraz musimy tutaj. Tu, no nie. Dobra, to drzewo w ogóle już jest całe takie zepsute. Już wiem, co teraz trzeba zrobić. Tutaj, tutaj. Idziemy na tą skrzynkę. Przesuwamy się, albo nie. Teraz możemy się tym... No nie tak, Jezu. Podsadzić. Raz, dwa, trzy. Jest! Wiedziałem, że tak będzie. Okej, co tutaj mamy? O Jezu, nie umiem za bardzo po angielsku, najgorsze. Care Bridge, my cousin jump for speed. Nie wiem, mamy coś skakać tutaj, nie rozumiem dokładnie. Czekajcie. Wow, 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 wow! Co tu się stało? Coś zrobiłem źle? Poczekajcie, dobra. Lecimy jeszcze raz tutaj. O Boże, ale to będzie teraz długo. Najgorsze jest to, że my tutaj żadnego spawnika nie mamy. No i no nie, to... Znowu. Znowu to samo i teraz będziemy tak co godzinę przechodzić. No dobra, w ogóle <clears throat> dziwo dostałem jeszcze kowadła. No, cały czas robię ten sam błąd. Tutaj, tutaj i jeszcze jedno. Okej. W sumie, poczekajcie. Wow, wow, wow! Kurde. Co to było? Prawie zginąłem tutaj. Dobra, może pozbierajmy te wszystkie itemy. Coś tutaj można... Nie, są najzwyklejsze itemy. W ogóle mamy trzy tego. Wow! Dlaczego to nas odwraca? Ej, to nas odwraca! Kurde!
O co? O co? Ej, czekajcie. O, dobra. Czekajcie, no tutaj nic nie możemy. To... No tutaj też nie mogę, bo mi wtedy cofa. Kurde, co mogę tutaj teraz... Nie, idź tam. O! Ale nie, bo to są te. Kurde. O! O to tu chodziło? Nie wiem, dobra. Co my tutaj mamy? Mamy zwykły LOL. Super, dobra, mamy 16. No, weź to. Okej. Poka kamienia. Co teraz? Tu jest coś takiego. Nie wiem. Na skrzynce to może mogliśmy kłaść. Więc chyba musimy zrobić coś takiego. I tu przeskoczyć. Dobra, tutaj. Lecimy teraz na ten parkurek. O nie, i do wody wpadliśmy. Dobra, ale to ona chyba nas nie bije, z tego co właśnie widzę. Robimy jeszcze raz, ale... Da się w ogóle da przeskoczyć? No da, ale to jest strasznie trudne, kurde. Będziemy teraz to długo pewnie przechodzić. Oj, nie lubię takich parkurków, no serio. Najgorsze będzie to, gdy on nas w pewnym momencie nagle zabije. To będzie w ogóle jeszcze... No kurde, weź tam skocz. Najgorsze. Hops. No. Jezu. No weź. Tutaj. Tutaj. Teraz co? Jak? Bo no ona jest... O, dobra, jesteśmy. Jesteśmy tu i teraz co? No chyba sobie ze mnie teraz żartujecie, że ja muszę... Dobra, ale tu jest No, Jezu, dobra. To było straszne. Nie! Nie! No nie, no. O! Super! Co ty, co to jest w ogóle? Nie widzę. Ja, czy my na serio będziemy musieli tutaj zaraz znowu wejść? Rolo Star 4, nie no. I od początku, no i świetnie, no i super. Gramy, musimy to zrobić od początku, bo nie mogli zrobić przecież spawna, bo po co? Okej, ludzie, nie wiem, tu jest ta drabinka i ja się tam boję schodzić. Bo, no dobra, musiałem to zrobić. Na to nie mogę najść w ogóle, więc tak bokiem może pójdę. I co mam tutaj teraz zrobić? Mam takie parę rzeczy mam. I teraz nie wiem, co ja mogę zrobić, no bo pod wodą nic nie widzę. Tutaj też nic nie ma. Tu jest w ogóle drabinka. Ale nie wiem, czy ona mi cokolwiek tutaj da, bo ja tutaj na to nie wejdę. Na to mogę wejść, ale na to przecież ja... Nie no, przeskoczę chyba, czekajcie.
Nie no, przeskoczę, ale musiał... Kurde, nie wiem. Tam... No. Tak? O, no właśnie, to jest ta gąbka, ona jest przezroczysta, tak jakby. <clears throat> Guzika żadnego nie widzę. Wychodzi na to, że trzeba na to przeskoczyć i stąd jakoś na to, ale ja tam nie widzę, żeby jakkolwiek dało się to w ogóle zrobić, no bo to jest... No, za dużo bloków tam jest, no. Kurde. Co możemy tutaj zrobić? No bo, poczekajcie, muszę przemyśleć. Jakbym skoczył tam, to co dalej? Na to? Nie, na to też nie mogę. Może tutaj coś faktycznie jest. Kurde, no tak też mogę. Skrzynki nie otworzę. Tutaj nic, tutaj nic. Gdzieś za tym, kurde, to jest trudne. Bo ja po prostu nie wiem. Ho, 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 ho. Muszę na serio zaraz popatrzeć, popróbować parę razy, czy ja dam radę to wskoczyć, ale to jest ile? Raz. No tam dałbym radę. Czekajcie. Kurde. Wkurzające to jest. Nie no, daję radę, tylko muszę dobrze wskoczyć. Tak, tak, tak. Musimy jakoś popróbować parę razy powskakiwać. Boże, co to? Nie spadaj. Parę razy, Jezu. Parę razy trzeba tutaj... Prawie było. No bo tutaj właśnie da się wskoczyć, ale... O Jezu. O, jest unfair, prawie się załadowało. Dobra, dziwne to jakieś jest. Dobra, nie wiem. Trzeba jakoś... Jestem, dobra. No i co teraz? Bo... Nie myślałem, że coś się pojawiło. Poczekajcie. Kurde, ja nie wiem, co teraz. Bo nic tam nie widzę. Skoczyłem tutaj. Nie no, niczym się podsadzić tutaj nie mogę. No niczym, Jezu, nie wiem. Kurde. To jest ta gąbka. I nie wiem, na serio. Tam może jakoś trzeba wskoczyć. Trudno to jest, jak nie wiem. Kurde, ja nie chcę zaskakiwać z tego, bo może być źle. A może tam muszę jakoś iść, uwaga. Nie! Kurde. Czekajcie. Nie, nie właśnie tam. Mam jeszcze jeden pomysł. Czekajcie. Uwaga. Nie, bo ja mam taki pomysł, żeby... Dawaj, iść na górę. Żeby... Jakby... Nie, bo to jest chyba wersja, na której nie da się ten pod wodą szybciej. Żeby tą szparą, ale... Kurde. Jakaś tutaj, nie wiem. Dobra, zaryzykujmy, wskoczmy tam.
Ale... Molestar, nie no nie ma tutaj nic, ja nie wiem. Nie wiem, co ja mogę zrobić. A Boże, ludzie, nie wiem, co mogę zrobić, bo już tutaj próbuję mnóstwo rzeczy. W ogóle nie zwracajcie uwagi, że moja kamerka jakby tutaj wszystko jest czarne, bo ogólnie nagrywałem to już teraz wieczór. Nie wiem. Boję się cokolwiek robić i nie mam pojęcia. Oglądałem w ogóle jakieś poradniki i nie wiem za bardzo, co mogę robić. Zauważyłem tylko, że oni jakoś, kurde, no nie wiem, oglądałem nawet poradniki z tą mapką, ale nie pokazywali za bardzo, jak to się robi. I nie mam, no było coś takiego, że wchodzą do tego i nagle jest zatrzymanie wideo, nie wiem, o co chodzi. Mi się wydaje, że coś tam trzeba zrobić, poczekajcie, bo nie no nie wiem, no dobra, zejdźmy ostatni raz. Ej, nie, tam było przejście, tam było przejście. Fuck, wiedziałem, że tam coś będzie, wiedziałem, że te poradniki jednak na coś się przydały, dobra, czyli tam jest przejście jakieś, tam trzeba jakoś nacelować, żeby tam wlecieć jakoś, dobra. Kit z tym, że zginiemy, zaraz, dobra, rozumiem już, o co chodzi. Jestem zadowolony, dobra, już spadaj na dół, spadaj, dawaj, dawaj, dawaj. Super mega. Super. Odrodzenie. Lecimy tutaj jeszcze raz, już teraz przynajmniej będę wiedział, o co tutaj chodzi. Dobra, dobra, dobra. Musimy jakoś tutaj tak nacelować, żeby to jakoś wejść, ale to jest z tego, co pamiętam. Gdzieś... O, dobra, jesteśmy! Jesteśmy tam, mój pies w ogóle krzyczy, dobra, nie... Tutaj było... Co się stało? Nie bez powodu ta drabinka się otworzyła tutaj, no ale ja tam... Dobra, właśnie się zniszczyła. Nie mam pojęcia. Coś się tam... Okej. Rozumiem. Dobra, lecimy tutaj, <clears throat> na górę. Tutaj i nie spadaj, błagam cię, nie spadnij. Nie spad... Wiecie co, ludzie? Nie. Dobra, zróbmy coś takiego. Kolejna, nie wiem, kolejna część z tej mapki będzie w kolejnym odcinku. Nie wiem, spróbujcie wbić na tym, nie wiem, filmiku z dwie łapki w górę, będzie mega wtedy fajnie, zasubskrybujcie mnie jeszcze, więc będzie jeszcze lepiej i nie wiem, no, wkurzony jestem strasznie, znaczy ogólnie na ostatniej mapce z Unfair aż tak się nie denerwowałem jak teraz, bo to jest na serio mega trudna mapa, strasznie, nie wiem, no, pozdrawiam wszystkich, co byli na tym filmie i pa pa.